Kominiarz. Od rana Misiek rozglądał się za kominiarzem. Niewiele osób chodziło po dachach, a więc trudno go było przegapić. Jak on wygląda? Spytał jednak na wszelki wypadek. Wysoki, chudy, ubrany na czarno, ma zawsze przy sobie drabinę, wyjaśnił Guzik. Kiedy już wypowiesz życzenie, puść mnie od razu, poprosił, a Misiek pokiwał ogonem na znak zgody. Próbowali się bawić, jak poprzedniego wieczoru, ale nie szło im to zbyt dobrze. Czekali na kominiarza. Najpierw zobaczyli długi cień, a potem w ślad za nim pojawił się chudzielec z drabiną. Misiek nie spuszczał z niego wzroku, ściskając jednocześnie guzik. Pomyślał o rudej koteczce z czarną plamką koło nosa. Ledwie podniósł łapkę, guzik potoczył się szybko pod nogi mężczyzny, a ten uśmiechnął się i schował go do kieszeni. Dopiero wtedy zauważył Miśka. O, kot, powiedział zdziwiony. O, kominiarz, odrzekł uprzejmie Misiek. Czekałem na ciebie od rana. Dlaczego? Brwi chudzielca podjechały do góry. Kot opowiedział mu w skrócie co i jak, a kominiarz pokręcił głową. Nic z tego, przyjacielu. Musisz najpierw spotkać kominiarza, potem złapać za guzik,